Słońca nie ma, ale piasek jest bardzo, bardzo, bardzo ciepły. Nie jest gorący, tak jak w Wietnamie, ale jest gorący. Piasek tu jest bardziej taki szary, lepszy niż tam. Tam był taki bardzo ciemny, czarny, ale to dlatego, że po prostu tam pani gimnastykę uprawia. Po prostu takie jest wybrzeże, że tak powiem, dlatego jest czarny, a tu jest szary. Thank you so much. Pan mi już proponuje leżaki. Nie chcę leżeć, ja chcę chodzić w tym momencie, więc idę dalej. W sumie miałam się przejść uliczkami, a nie plażą, ale chcę wejść tam na ten cypelek. Dookoła mm, tego cypelku można naokoło się przejść, Boca Grande, więc chciałabym to dzisiaj zrobić. Tym bardziej, że nie ma słońca. Nie ma go, znaczy niby nie ma słońca, a jednak gdzieś to słońce czuć na skórze, że jest. Natomiast jak wyjdzie, to już w ogóle jest totalny upał, więc korzystam z tego. A bym chciała stąd wyjść, od razu będą mnie zaczepiać. Także mm, słońca nie ma, ale czuć, że jest po prostu parno i wilgotno. Natomiast na pewno lepiej jak słońce, znaczy jak słońce jest, to jest jeszcze bardziej, nie? Gorąco, także chciałabym się przejść dookoła Boca Grande, naokoło, zwiedzić inną część, bo tego słońca nie ma, więc idę. Tu mamy porządek lokalny. Ja zawsze gdzieś wlezę w jakieś dziwne miejsca, ja nie wiem, jak ja to robię. Nie tak jak normalni ludzie, turyści, trzymać się wyznaczonych szlaków. Ja zawsze idę poza szlakiem, zawsze jak gdzieś jestem daleko od domu, za granicą, wybieram sobie takie ścieżki, że no co, adrenalina, nie? W sensie jest okej, idę dalej.